Dziś wejdziemy w uniwersum Spidermana, by zobaczyć fantastycznie wyglądający świat dzięki technologii Ray Tracing i DLSS. Realistyczny wygląd lokacji, przepiękne odbicia. To wszystko zobaczymy w dzisiejszym materiale. Tak świetnych wrażeń możemy doświadczyć dzięki karcie GeForce RTX, które są dostępne w sieciach sklepów Media Expert, do którego link jest oczywiście w opisie. W sklepie mamy do wyboru na przykład modele zaczynając od serii RTX 20, aż po najmocniejsze, jakim jest na przykład RTX 3090 Ti. Przejdźmy sobie misję, bo jestem właśnie w płonącym budynku. Zobaczcie, jak w ogóle płomienie wyglądają w tym Spider-Manie. Jest to zremasterowana wersja, więc zobaczmy, muszę uratować świat. Okej, tutaj żeby coś przytrzymać i rzucić, to wystarczy Q i muszę przejść do szybu wentylacyjnego. Lecimy. Zobaczcie, jak pięknie wyglądają te odbicia. No coś cudownego. Więc idziemy, musimy uratować ludzi, którzy są uwięzieni jeszcze w tym budynku. Okej, są sanitariusze, widzę, pomagają innym. O, jaki wybuch piękny! Aha, i gościu idzie z bazuką. No świetnie, no to chyba mam problemy. Szybko unik. Okej, teraz mogę się przedostać tam. I dawaj go, dawaj go, pięknie. O nie, jest kolejnych dwóch, mamy przypał, o nie. Dobra, lecimy, musimy ich pokonać. Cyk, cyk, proszę bardzo, jestem najlepszym Spidermanem. Weźmy sobie ten śmietnik i walnijmy mu po prostu w głowę. Zobaczmy, co jeszcze tutaj trzeba zrobić. O, ale dostałem! O, ty przyjemniaczku, nieładnie tak było ze mną zadzierać. No dobra, wygląda na to, że musimy wejść tam, jak ładnie drzwi wyrwał. No i pięknie, możemy chwilę powalczyć, zrobić uniki, cyk, zaplątać go w sieć, ciach, pięknie. Oho, Spider-Man ma teraz kłopoty. <laughs> Zobaczcie, co się dzieje w tym momencie. O, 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 o. Ale czemu te wieżyczki chcą mnie strzelić? Co ja mam z nimi zrobić? A, po prostu je okleić i mogę je wyrwać. O nie, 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 nie. Ja chcę je wyrwać, proszę. O jest, udało się, udało się. Wyrywamy kolejną wieżyczkę. Pięknie, jak to ładnie wygląda.
Jak to możliwe?
Tak to możliwe, że to jest RTX. No i dziad właśnie został złapany przeze mnie, więc teraz możemy zacząć podziwiać to piękne miasto. Więc tak jak wspominałem, takimi pięknymi odbiciami możemy się cieszyć dzięki technologii Ray Tracing i DLSS. Zobaczcie, jakby to wyglądało, gdyby to wyłączyć. Więc jesteśmy sobie teraz tutaj po prostu w takiej bardzo ładnej lokacji, jak widzicie. O, po prostu na mieście. Teraz wejdźmy sobie w ustawienia, wyświetlacz i grafika. I jakby ten ray tracing, czyli śledzenie promieni w tym momencie wyłączyć, no to zobaczcie, co się w tym momencie dzieje. Po prostu, co ta pani ode mnie chce? Co ty ode mnie chcesz? O, chce pani dostać kamieniem? No, proszę się uspokoić. O, zdjęcie sobie robimy, dobra. To już nie ma tutaj tak tych odbić. Te odbicia nie są takie, że tak powiem, realistyczne. Ale gdy te promienie włączymy sobie z powrotem na maksa, to zobaczcie teraz, co się dzieje na tej kałuży. Widzicie, jak wszystkie budynki się tutaj odbijają na dole? To może polećmy sobie w inne miejsce, żebyśmy to wszystko ładnie mogli zobaczyć. O, na przykład na ten budynek możemy się wspiąć. Wow, no to <laughs> wygląda Nieziemsko, zobaczcie, jak pięknie. Ja cię kręcę, od tych szyb jak to się wszystko odbija. Więc czym jest tak dokładnie ten RTX? To technologia śledzenia promieni do tworzenia realistycznych odbić w czasie rzeczywistym, które odpowiednio przedstawiają obiekty znajdujące się poza ekranem oraz obiekty w ruchu. I właśnie dzięki temu mamy tak przepiękne odbicia na przykład na szkle. Teraz uwaga, mamy RTX wyłączony w tym momencie i zobaczcie, no powiedzielibyście, że to są też odbicia, no przecież mamy tu odbicia, nie? Tylko że to nie są prawdziwe odbicia. To są sztucznie wygenerowane odbicia nie w czasie rzeczywistym, które nie zmienią się tak naprawdę przez to, że my się ruszamy, czy to, co tak naprawdę jest realistycznie za naszą postacią. A teraz zobaczcie, gdy włączymy te odbicia, to zobaczcie, co teraz ukazuje się naszym oczom. Mamy normalnie prześwit, czyli widzimy, co jest za szkłem i widzimy to, co jest też tak naprawdę za nami, czyli tam. Dokładnie widzimy miejsce, które się odbija w tym szkle właśnie. No widzimy to po prostu tak, jakby to było w realnym życiu. Zobaczcie, jak pięknie to wygląda, gdy poruszamy się po szybie. No i tak samo technologia DLSS. Może skoczmy sobie gdzieś w bardziej takie przyjemniejsze miejsce, które jest bardziej oświetlone w tym momencie. Proszę bardzo, możemy szybko polecieć na dach budynku. Jeszcze wyżej. O, i myślę, że tutaj będzie fajnie. I zobaczmy sobie teraz, jak nasz Spider-Man tu wygląda. No po prostu gładkie krawędzie, wszystko jest pięknie wyglądające. Może sobie stanąć obok tej kamiennej struktury i wszystko jest po prostu przepiękne. Po prostu jest takie wyostrzone, jak widzicie. Ale oryginalna gra wcale tak bardzo nie wygląda. Bo zobaczcie, co się stanie, gdy wyłączymy DLSS. Już te krawędzie stają się bardziej takie poszarpane, co widać najbardziej w sumie na tym kamieniu. I nawet nie o same krawędzie chodzi, ale zobaczcie na postać Spidermana, na jego oczy. No jest troszkę robią się takie pikselowe rzeczy, że tak powiem, nie? Troszkę widać, że rozdzielczość tutaj nie jest jakaś ekstra, a jak wyłączymy wszystko jeszcze do tego ray tracing, no to już w ogóle wygląda to totalnie inaczej, więc uwaga, zobaczcie teraz na postać Spidermana ostatni raz. A teraz włączmy zarówno RTX, jak i oczywiście DLSS. No i już <laughs> jest różnica, nie? Wszystko wygląda po prostu, jakby było w wyższej rozdzielczości. Więc najprościej rzecz mówiąc, DLSS to technologia, która poprawia nam rozdzielczość. To karta graficzna generuje nam wyższą rozdzielczość na podstawie tego, co widzi w danej grze. Więc przebiegnijmy się teraz po tym pięknym całym mieście. Zobaczcie, ile tu jest budynków. Jak to wszystko ładnie wygląda, jak możemy się w ogóle przemieszczać po tym cudownym mieście i zobaczcie, jak wyglądają te promienie słoneczne, to wszystko. Jak nawet właśnie spójrzcie na te drzewo, które odbija się właśnie od tego dachu samochodu.
To dokładnie widać, że te drzewo jest odbite. O, teraz idealnie widać, że te liście są odbite właśnie dzięki tej technologii Ray Tracing. No dobra, może warto by było spróbować gdzieś przemieścić się jak najwyżej się da. Lecimy, lecimy jak najwyżej, proszę bardzo. Dajesz, dajesz, nie przestajesz, Spidermanie. Więc może wspnijmy się na ten wieżowiec, więc trzeba by było to zrobić tak. Proszę bardzo, jak on pięknie jak to, te odbicia słońca po prostu, to jest najpiękniejsze chyba w całej tej grze. Cały ten RTX to daje takie piękne wrażenie. Znajdźmy sobie jakiś najwyższy budynek, co? Tu jest wysoki, ale ten jest jeszcze wyższy, bo to jest wieżowiec Empire State Building, jak w Nowym Jorku, więc musimy na niego polecieć. Ja chcę do niego dolecieć. Wow, tu są te dźwigi, no naprawdę można tu tylko podziwiać. Ja tu mógłbym latać godzinami, serio, i wspinać się po tych wszystkich wieżowcach. Zobaczcie, o, na przykład tu może pięknie powiedz, ściano biegać, yeah! I idziemy na Empire State, zobaczcie, jak to wygląda. Normalnie jak żywe. Więc proszę bardzo, lecimy na Empire State Building i teraz możemy się po nim wspinać. Coś pięknego, naprawdę. Przykleiłem się właśnie do Empire State Building, skąd mogę oglądać kolejne krajobrazy, które wyglądają po prostu cudownie. Wejdźmy sobie na samą górę, na sam szczyt i porównajmy sobie jeszcze, jakby to wyglądało, jakby wyłączyć wszystko. Leć, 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 gazelo. Wow, widzieliście, jak się słońce przed chwilą odbijało jeszcze? No to jest coś pięknego, okej. Oj, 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 źle zrobiłem. O, teraz właśnie wskoczę na szczyt. Tam jest w ogóle wieża Avengersów. Piękny krajobraz w tym momencie mamy. Na miasto, no sami widzicie, jak wygląda. A teraz dla porównania nagle wyłączyłem wszystkie technologie. Spójrzcie przede wszystkim na oknach, to bardzo widać. Te odbicia już nie są nawet tak satysfakcjonujące i to światło i to wszystko. Ale gdy nagle wszystko włączymy z powrotem, no to robi teraz różnicę. <laughs> I teraz z tymi pięknymi technologiami, jakie są w Nvidia RTX, mogę tutaj latać godzinami. Także ja chyba teraz zabieram się po prostu za zabawę i będę sobie tutaj tak latał po tym cudownym mieście. Wow, no po prostu wszystko tak pięknie wygląda. A wyrwiemy sobie jeszcze studzienkę, nie? Oj, oj, przepraszam, uszkodziłem panu samochód. A ja na razie dziękuję wam za oglądanie i mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!